Witam serdecznie, nazywam się Krzysztof Pigla, jestem specjalistą do spraw produktów w firmie STILL Polska. W tym filmie zaprezentuję Państwu rodzinę czołowych wózków spalinowych STILL serii R C D R C G dwadzieścia pięć do trzydzieści pięć. Seria wózków R C D R C G dwadzieścia pięć do trzydzieści pięć to wózki o udźwigach dwa i pół, trzy oraz trzy i pół tony dla odległości środka ciężkości pięćset milimetrów. Wózki serii R C D i R C G dostępne są z trzema rodzajami masztów. Masztami dwusekcyjnymi typu tele oraz duplex, a także masztami trzysekcyjnymi typu triplex. Maksymalna wysokość podnoszenia to sześć metrów. Wózki te występują w dwóch wersjach zasilania: gaz L P G oraz klasyczny diesel. Obie wersje wyposażone są w silniki renomowanych producentów marki Doosan i posiadają moc czterdziestu lub trzydziestu sześciu kilowatów. Układ napędowy opiera się na mechanicznej, sprawdzonej i prostej w budowie przekładni hydrokinetycznej. To znaczy między silnikiem a przednią osią znajduje się sprzęgło hydrokinetyczne. Zastosowane komponenty oraz konstrukcja układu napędowego pozwalają na uzyskanie dużej wydajności, prędkości jazdy do osiemnastu kilometrów na godzinę oraz pokonywania wzniesień o pochyleniu do dwudziestu procent. Wózki serii R C D R C G dwadzieścia pięć do trzydzieści pięć wyposażono w karetkę wideł w standardzie I S O. W wózkach o udźwigu dwa i pół tony zastosowano karetkę klasy dwa A, natomiast w wózkach o udźwigu trzech oraz trzech i pół tony zastosowano karetkę klasy trzy A. Przy doposażeniu wózka do dwóch dodatkowych linii hydraulicznych możemy wyposażyć wózek w dodatkowy osprzęt taki jak przesuw boczny lub pozycjoner. Krata ochrony ładunku jest wyposażeniem standardowym w każdym wózku. Do obsługi funkcji hydraulicznych w wózku stosuje się multidźwignie, które są wyposażeniem standardowym. Pozostałe elementy obsługowe w wózku to regulowana kolumna kierownicza z hydraulicznie wspomaganym układem skrętu. W podłodze znajdują się pedały do obsługi funkcji jazdy. Pedał gazu, hamulec roboczy oraz pedał wysprzęglania napędu. Kierunek jazdy wybierany jest za pomocą elektronicznej dźwigni umieszczonej pod kierownicą z lewej strony. Z tyłu, na prawym słupku, znajduje się uchwyt z przyciskiem sygnału dźwiękowego ułatwiający jazdę do tyłu. Jest to wyposażenie standardowe.
Wózki wyposażone są w pełni otwartą kabinę wraz z osłoną dachu wykonaną z przezroczystego poliwęglanu lub wózki z zabudowaną kabiną wyposażoną w system spryskiwaczy, wycieraczek oraz nagrzewnicę. W standardzie każdy wózek wyposażony jest w oświetlenie ostrzegawcze, tak zwany kogut, światła stopu, kierunkowskazy oraz oświetlenie robocze. Mam nadzieję, że udało mi się Państwa zapoznać z rodziną spalinowych wózków czołowych STILL serii R C D i R C G. W przypadku zainteresowania zapraszam do kontaktu z naszymi doradcami handlowymi. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.